Sprint, sprawdź listę. Czy dziewczyny już skończyły pracę nad kostiumami, przekąskami i festiwalowym transportem? O nie! Tegoroczny Gwiezdny Festiwal Zimowej Magii musi być idealny. Nie powtórzymy chaosu z zeszłego roku. O, coś mi mówi, że cały ten dzień spędzimy biegając między lasem a śnieżną doliną. O, tak mi przykro. Wiem, że biegamy od rana. <laughs> Dobra, nowy plan. Najpierw upewnijmy się, że komitet organizacyjny już działa. Potem weźmy kolorowe światełka, którymi musimy udekorować fabrykę Hony. W końcu wypijemy tyle gorącej czekolady, ile zechcemy. Możesz nawet wykąpać się w wannie czekolady.
A teraz pokaż. Teraz ten drugi. A teraz oba. Naraz.
Ładnie?
Jest pięknie. Dobra robota.
Haha!
To wygląda świetnie.
O.
Mam nadzieję, że spakowałaś więcej.
Prosiłaś o spakowanie 50 torebek kasztanów. Robimy to z Flik przez cały dzień. Jak widzicie, ja je ważę, a Flik pakuje. Chodzi o Flik, prawda? Flik! Gdy mówiłam, że masz je pakować, miałam na myśli do torebek, a nie do buzi. O, przepraszam, Danesso. Mamy opóźnienie. Flik, bierzmy się do pracy. Znowu.
Sprint, powiedz mi, że to nie jest powtórka z zeszłorocznego festiwalu.
Spokojnie.
Masz rację, jeśli tylko Bri uda się uruchomić śnieżnobus, wszystko będzie całkiem w porządku.
Iskrowniki gotowe, Twist?
Gotowe!
Chwila prawdy. Zobaczmy, czy ten błyszczący śnieżnobus jest gotowy do dobrej zabawy. Dalej. O co tu? No dalej! O, mateczko! Nie możemy zawieść teraz Danesy!
I to nasz festiwalowy transport! <laughs>
Wow, nasi przyjaciele naprawdę się o nas troszczą. Może nie powinnam się tak martwić. Och, dziękuję wam za pracę w Komitecie Organizacyjnym Gwiezdnego Festiwalu Zimowej Magii. Dużo od was wymagałam, ale mnie nie zawiedliście. Felicity, wiem, że dałaś z siebie wszystko. Zaraz, gdzie jest Felicity?
Nadchodzą przepyszne kasztany!
Och, bardzo dziękuję. Sprint, wykreśl z listy przekąski. I w ten sposób przygotowaliśmy wszystkie rzeczy z listy planów na Gwiezdny Festiwal Zimowej Magii. O, kolorowe światełka! Oczywiście! Tak się zajęłam zadaniami innych, że zapomniałam o swoim. Sprint, odpocznij sobie. Ja się tym zajmę. O, nie do wiary, że to przeoczyłam. Och, przepraszam, nie zauważyłam cię. Nic ci nie jest? Potrzebujesz pomocy?
Pomocy?
Rose! Rose, gdzie jesteś?
To ty jesteś Roast?
Danessa! Usłyszałyśmy krzyki!
Na moje piórka. Kim są te niesamowite dziewczyny?
Witajcie, mieszkańcy Zaczarowanego Lasu. Przybyłyśmy tu z Królewskiej Wyspy. Musicie nam pomóc.
Chwileczkę, jesteście królewskimi Enchantimals? Tak serio, serio? <laughs> Tak. Najpierw ukłon, potem dygnięcie, czy dygnięcie pierwsze?
Kłaniamy się tylko królowej.
Jest jeszcze królowa?
Królowa Dawiana, najtroskliwsza władczyni.
Elegancka, ale silna.
Cierpliwa i mądra.
Hojna i uprzejma.
A czy wy jesteście księżniczkami?
Szkolimy się na królewskie czarodziejki.
Ja jestem Falon, a to mój dzielny Feniks Sunrise. Razem sprostamy każdemu wyzwaniu.
A ja mam na imię Mora. Razem z moją najlepszą przyjaciółką Glide czujemy się w przygodzie jak ryby w wodzie.
Mam na imię Paulina, a to mój Pegas Wingly i jesteśmy lotnymi lotnikami!
Lubię ich.
Przyjaciele mówią na mnie Diana. Ten mały śpioch to Steam, a Rose już poznałyście.
Ostrożnie! Roast czeka jeszcze brokatowy trening.
Mam na imię Felicity. Mój pupil to Flick. Cześć! A to nasi przyjaciele. Oto Danessa i Sprint, Bri razem z Twist oraz Potter i Fluff.
Hej! Hejka! Cześć!
Cześć!
Witamy w zaczarowanym lesie!
A wiecie, dziś odbywa się coroczny Gwiezdny Festiwal Zimowej Magii w Śnieżnej Dolinie. Jest wyjątkowy jak wszystkie nasze wydarzenia. Będziecie naszymi honorowymi gośćmi?
Dopiero się poznałyśmy, a wy już zapraszacie nas na imprezę? Uwielbiam to miejsce!
A ja imprezy!
Nie mamy na to czasu. Jeszcze nie.
Podobno potrzebujecie pomocy. Co się stało?
Chodzi o naszą królową. Miałyśmy uczestniczyć w zaczarowanej królewskiej ceremonii na Królewskiej Wyspie. Weszłyśmy do sali tronowej, gdzie powinnyśmy otrzymać od królowej nasze czary, ale jej tron był pusty. Gdy jej szukałyśmy, Roast znalazła królewskie zwierciadło.
Czy to lustro do stylizacji?
Królewskie zwierciadło to więcej niż lustro. Jest zaczarowane.
Dzięki niemu królowa zagląda do każdej zaczarowanej krainy.
Żeby upewnić się, że kwitną tam troska i przyjaźń.
Lekkie naruszenie prywatności.
Roast była tak przejęta widokiem zaczarowanego lasu, że wskoczyła do zwierciadła i przeszła przez magiczny portal.
Więc to dlatego Roast stała tu na środku drogi.
Wiedziałyśmy, że zwierciadło pokazuje inne zaczarowane krainy, ale nie sądziłyśmy, że jest do nich portalem.
Czyli nie znalazłyście królowej Dawiany? A wasze czary?
Nigdy nam ich nie dała.
Bez nich niewiele możemy zdziałać.
Hej, jedną chwileczkę. My mamy czary.
A my ich potrzebujemy. Czy pójdziecie z nami i pomożecie odnaleźć naszą królową?
No pewnie, że tak.
Uwielbiamy dobre zagadki.
O, dziewczyny, muszę jeszcze dzisiaj pojechać do Śnieżnej Doliny przed naszym show i zawieźć stroje, przekąski i kolorowe światełka.
O nic się nie martw. Sage i Caper mają transport. Jestem pewna, że pomogą dostarczyć wszystko na miejsce. Widzisz?
Aha. Sage rzeczywiście świetnie prowadzi. Dobrze, pomogę szukać królowej, jeśli tylko wrócimy na czas, żeby obejrzeć wielką zorzę polarną nad Śnieżną Doliną.
Świetnie! To którędy na Królewską Wyspę?
Przez wasz magiczny tęczowy portal.
Przez nasze magiczne co? Chcecie mi powiedzieć, że ten magiczny tęczowy portal cały czas był w zaczarowanym lesie?
Zwykle nic nie ujdzie uwagi Felicity.
Portal ukazuje się tylko w obecności królewskich Enchantimals.
To wszystko wyjaśnia.
Ostatnia na miejscu jest kwaśnym winogronem!
Ja.
Wow!
Nasze podopieczne powinny już wrócić.
No wiem.
Może posunęłyśmy się za daleko?
Nie, trzymamy się planu. Kiedy wrócą, pogadamy z nimi.
Wow! Enchantimals z zaczarowanego lasu. Chyba nici z naszego planu.
Rób to, co ja. Witajcie, przyjaciółki i nieznajome. Przed wami królewski zamek na wyspie. Ja jestem Bristol, a te dwa skoczne króliczki to Spring i Scramble.
A ja jestem Piola. Ten dumny kucyk to jest Petit. A nasze podopieczne mają nam chyba wiele do powiedzenia.